Jestem świnka Peppa. To mój mały brat George. To mama świnka. A to tata świnka. <laughs> Świnka Peppa. Kapsuła czasu.
Peppa i przyjaciele są w przedszkolu.
Dzisiaj będziemy się bawić w budowanie kapsuły czasu.
Co to jest kapsuła czasu?
Kapsuła czasu to coś takiego, co pokaże ludziom w przyszłości, jak żyliśmy my.
Jak?
Włożymy do kapsuły czasu kilka ważnych przedmiotów i zakopiemy ją w przedszkolnym ogródku.
Czy to wyrośnie?
<laughs> Nie, Suzy. Będzie leżała zakopana przez wiele, wiele lat.
O!
O! Co proponujecie włożyć do środka?
Komiks.
Bardzo dobrze, Peppo.
Muzykę.
Bardzo dobrze, Suzy.
Zabawkę.
Monetę. Znaczki.
Marchewkę. <laughs>
Aha, bardzo lubisz marchewki, prawda, Rebeko?
Tak.
<laughs> Te wszystkie rzeczy doskonale pokazują nasze życie.
Pani Gazelo, czy wie pani, jaka będzie przyszłość?
A co wy o tym myślicie?
Myślę, że w przyszłości będę żyła na Księżycu. <laughs> A wszyscy przyjaciele będą przylatywali w odwiedziny.
A ja będę latał rakietą kosmiczną.
Halo?
A teraz nagramy wiadomość dla ludzi z przyszłości. Powiedzcie dzień dobry przyszłości.
Dzień dobry przyszłości. Pewnie wszyscy teraz mieszkacie na Księżycu, co? I latacie na wakacje na Marsa.
I podróżujcie rakietami kosmicznymi. <laughs>
Doskonale.
Nadszedł czas powrotu do domu. Wszyscy rodzice przychodzą po dzieci.
Mamo, tato, zrobiliśmy dzisiaj kapsułę czasu.
O, tato świnko, przyszedłeś w samą porę, żeby wykopać dół.
Tak, oczywiście.
Tata świnka kopie w szkolnym ogródku dół na kapsułę czasu.
Gotowe.
Czy możemy ją odkopać?
O nie, musi zostać pod ziemią na wiele, wiele lat.
O, ale Nie mogę tyle czekać.
Peppo, jesteś taka sama jak twój tatuś, gdy był mały.
Tak?
Tak, pamiętam, bo też byłam jego nauczycielką.
Uczyła pani mojego tatę?
Tak, wszyscy wasi rodzice przychodzili do przedszkola, prawda? Tak, pani Gazelo.
Tak, pani Gazelo.
<laughs> Kiedy wasi rodzice byli mali, także zrobili kapsułę czasu.
Tak, pamiętam. Zakopaliśmy ją przy małym drzewku.
Możemy ją odkopać?
Tak, wydaje mi się, że zakopaliśmy ją tutaj.
O, myślę, że to było o wiele mniejsze drzewko.
O, minęło już wiele, wiele lat. Małe drzewo wyrosło przez ten czas. <laughs>
Coś znalazłem. To nasza stara kapsuła. Hurra!
Hurra!
Szybko, otwórzmy ją.
Odsuńcie się, dzieci.
Tak, pani Gazelo.
Tak, pani Gazelo. I co my tu znajdziemy? O, stary komiks.
To mój ulubiony komiks.
Samolocik.
Moja ulubiona zabawka.
Płyta.
Moja ulubiona muzyka.
I bardzo stara marchewka.
To moja.
Wspaniały pomysł, mamusiu.
O, i kaseta wideo z waszych rodziców, kiedy byli tacy mali jak wy.
O! Kim jest ta mała świnka w okularach?
O, to tatuś świnka. A, a to ja.
Dzień dobry przyszłości.
Jaki miałeś cieniutki głosik.
Ho, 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 ho.
Pewnie mieszkacie na Księżycu, co? <laughs>
Łuptasek, tata świnka.
Zakopywanie kapsuły czasu to wielka frajda, a odkopywanie jej jeszcze większe.
Nad morzem.
Peppa i George wybierają się z babcią i dziadkiem nad morze. Peppa i George uwielbiają plażę.
O, gdzie się podział piasek?
Na tej plaży nie ma piasku, Peppo.
Nie ma piasku? Chcieliśmy zbudować zamek z piasku.
Peppa i George uwielbiają budować zamki z piasku.
No już, już, George, przestań płakać. Na kamienistej plaży też się można dobrze bawić.
Niby jak?
Po każdym odpływie tworzą się małe jeziorka pomiędzy leżącymi kamieniami.
Nazywają się skalne jeziorka.
A w każdym jeziorku zostają jakieś ciekawe drobiazgi, które przyniesie morze.
Uuu, w tym widzę coś błyszczącego.
To moneta! Wow!
Bardzo możliwe, że to skarb piratów.
O! Zrobimy kolekcję z tego wszystkiego, co znajdziemy.
Tak, włożymy wszystko do wiaderka George'a. <laughs>
A jaka niespodzianka czeka w tym jeziorku?
Nie widzę tutaj nic ciekawego.
Ho, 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 ho! Zawsze znajdzie się coś ciekawego, Peppo. Przypatrz się.
Wow, chyba coś widzę.
Tak, to jest krab. Ahaj!
Krab uszczypnął palec dziadka świnki.
O!
O!
Niegrzeczny pan krab. <laughs> Spójrz, George. Pan krab chodzi bokiem.
George udaje, że jest krabem. Peppa też chce być krabem.
Hej, jesteśmy krabami. Krak, krak, krak. <laughs>
Pomocy! Dwa niegrzeczne kraby próbują mnie uszczypnąć.
Niegrzeczne kraby. Krak, krak, krak. <laughs>
Oj, oj, oj! Sio, sio, sio! Niegrzeczne kraby! Wracajcie do swoich jeziorek.
Tak. Sprawdźmy, co jest w innych jeziorkach.
I co widzicie?
Muszelkę!
Słyszycie w niej szum morza?
Jak to szum?
Jak przyłożysz muszelkę do ucha, to usłyszysz szum morza.
Wow! Naprawdę słyszę morze. <laughs> Uwielbiam moją muszelkę.
George, może i ty znajdziesz muszelkę?
<laughs> Muszelka!
To nie jest muszelka.
O!
Peppa ma rację. To nie jest muszelka. George znalazł skamielinę.
A co to takiego?
Skamielina to szczątki zwierzątka, które żyło bardzo dawno temu, kiedy po ziemi chodziły jeszcze dinozaury.
A, dinozaur!
<laughs> Te jeziorka są bardzo fajne.
Tak, ale tylko dla nas, a nie dla tych małych rybek.
Rybki? Gdzie? O!
Biedna rybka jest uwięziona.
O! Mała rybka powiedziała mi, że bardzo chciałaby wracać do morza.
Może użyjemy twojego wiaderka. Uratujemy ją.
Tak!
Peppa ratuje małą rybkę, przenosząc ją w wiaderku.
Nie martw się, pani rybko. Za chwilę będziesz wśród przyjaciół. Pa, pa, pani rybko.
Pa, pa!
Uwielbiam kamienne jeziorka. <laughs> Segregowanie śmieci.
Pan byk, śmieciarz, zbiera odpadki. Jest wczesny ranek, dlatego pan byk stara się zachować jak najciszej. Niestety panu bykowi nie udaje się nie hałasować. Peppa i George właśnie kończą śniadanie.
Co to za hałas?
To pan byk, śmieciarz. Witaj, panie byku.
Witaj, panie byku.
Witam wszystkich. Muszę uciekać. <laughs> Mam dzisiaj mnóstwo śmieci.
Pa!
Pa!
<laughs> Pa!
Pan byk opróżnił nasze kubły na śmieci.
Dobrze, posprzątajmy teraz po śniadaniu.
Możemy pomóc, mamo?
Tak, możecie.
Wyrzućmy puste butelki do kosza.
Peppo, stój!
Słucham?
Nie wkładamy butelek do kosza na śmieci. Można je przetworzyć.
Co to znaczy?
Wszystkie rzeczy, których nie możemy użyć, wrzucamy do kosza, który zabiera pan byk.
A rzeczy, które można użyć ponownie, wkładamy do tych pojemników.
Czerwone pudełko jest na papier, niebieskie na puszki, a zielone na butelki.
Peppo, masz w rękach butelkę, to do którego pojemnika ją wrzucisz?
Do zielonego.
Tak.
<laughs> Zabawne.
Teraz kolej George'a. Czy w czerwonym pojemniku są gazety? <laughs>
George chce wyrzucić gazetę tatusia świnki.
Ho, ho! Jeszcze nie skończyłem czytać dzisiejszej gazety, George. Zabierzesz ją za minutę. No dobrze. Trzymaj, George.
Gazety wyrzucamy do czerwonego pojemnika.
<laughs>
Zebraliśmy już tyle rzeczy, że możemy iść do Centrum Segregowania Śmieci.
Hurra! Jedźmy!
Mama świnka ma butelki. Peppa puszki. A George gazety.
Czy wszyscy są gotowi?
Tak, tato świnko.
Tak, tato świnko!
No to w drogę!
<laughs> Sortowanie, sortowanie, czas sortowania. Puszki, butelki, gazety.
<laughs>
<laughs> Sortowanie, sortowanie, czas sortowania. <laughs>
Tu jest centrum segregowania śmieci pani Królik.
Jesteśmy.
Hurra!
Dzień dobry!
Dzień dobry, pani.
Przywieźliście surowce wtórne?
Tak, właśnie.
Doskonale! Zaczynamy!
Co robi pani królik?
Zgniata stare karoserie samochodowe.
Wow!
Do którego pojemnika wrzucimy butelki?
Do zielonego.
Doskonale.
A puszki do niebieskiego.
Dobrze, Peppo.
George chce wyrzucić gazety.
Dobrze, George. Ty wyrzucisz gazety.
<laughs>
Tak. Myślę, że już wszystko sprzątnięte.
Tak. Wracajmy do domu.
O, a gdzie nasz samochód?
Samochód Peppy zniknął.
Odsunąć się!
Pani Królik chce sprasować samochód Peppy.
O!
Stop! To nasz samochód!
Co? Naprawdę?
Tak.
Nasz samochód nie jest stary i zardzewiały.
<laughs> Przepraszam, uwielbiam segregowanie śmieci.
Tak, my też. Ale też bardzo lubimy nasz samochód.
Tak. A nasz mały samochodzik lubi nas, prawda?
Najlepsza łódka.
Kaczki pływają po stawie i wyglądają na bardzo zadowolone. Przyjechali tu też Peppa, George, mama świnka i tatuś świnka. Kaczki chciałyby trochę chleba.
Przykro mi, pani Kaczko, dzisiaj nie przywieźliśmy chleba. Mamy za to coś fajniejszego.
Peppa ma ze sobą swoją żaglówkę. A George przyniósł motorówkę.
Nakręcę sprężynę, George.
Łódka George'a jest nakręcana.
Już, George. Puść łódkę na wodę, zanim przestanie się kręcić.
George uwielbia swoją nakręcaną łódkę.
Mamo, nakręcisz moją łódkę?
Twoja łódka się nie nakręca, Peppo.
Łódka Peppy to żaglówka i nie nakręca się jej. Pływa dzięki podmuchom wiatru.
Nie podoba mi się ta łódka. Tylko stoi w miejscu.
To dlatego, że dzisiaj nie ma wiatru.
Może trzeba jej troszkę pomóc. Nadmę się, dmuchnę i twoja żaglówka popłynie.
Hurra! <laughs> Pływa bardzo szybko.
Peppa polubiła swoją żaglówkę. Przyszła przyjaciółka Peppy, Suzy, owca.
Dzień dobry państwu. Witaj, Suzy. Bawimy się naszymi łódkami. A ja mam motorówkę. Jest nakręcana? Nie, jest na baterię.
Motorówka Suzy pływa dzięki temu, że jest na baterię.
O!
Jaka fantastyczna motorówka.
Przepraszam, pani Kaczko.
Przyszedł też Dany pies z dziadkiem.
Dzień dobry państwu.
Witaj, Dany.
Witaj, Dany.
Mój dziadek zrobił mi łódkę parową.
O!
Uuu.
Ojej, fantastyczna. A jak działa?
Jest napędzana parą, tylko trzeba przycisnąć ten mały pręcik.
Wow.
Co za wspaniały parowiec. Przyszła Rebeka Królik z mamusią.
Dzień dobry państwu. Witaj, Rebeko. Bawimy się naszymi łódkami. Też bym chciała mieć łódkę.
Rebeka Królik nie ma własnej łódki.
Mam pewien pomysł. Na szczęście wziąłem ze sobą gazetę. Potrzebna jest jedna strona, której ja nie potrzebuję. Sport? Wiadomości? A, moda.
Zostaw stronę z modą.
Dobrze, wezmę biznesową. Kiedy byłem małą świnką, często składałem gazetę o tak,
Co robi tata świnka?
żeby zrobić papierową łódkę.
Tata świnka zrobił łódkę z gazety.
A, dziękuję, panie świnko. <laughs>
George też chce łódkę z gazety.
Ho, ho, myślę, że poradzę sobie bez strony o sporcie.
<laughs>
Ja też poproszę o taką.
Ja, ja.
Ho, ho, oczywiście.
Tata świnka robi papierowe łódki dla wszystkich.
Urządźmy wyścig.
Dobry pomysł, mamusiu. Musimy wszyscy mocno dmuchać, żeby łódki płynęły. Weźcie teraz głęboki oddech. Do biegu, gotowi, start! Mamy zwycięzcę. <laughs> Kto miał stronę o sporcie?
To łódka George'a.
George wygrał.
Hurra! <laughs> Bardzo lubię łódki, a najbardziej ze wszystkich papierowe.
My też.
My też. <laughs>
Nadszedł czas powrotu do domu. Wszyscy doskonale się bawili.
Pa, pa.
Pa, pa. Pa, pa, kaczki. Do zobaczenia.
Kaczki też lubią łódki, ale wolą mieć cały staw tylko dla siebie.
Postaciom głosów użyczyli Julita Kożuszek-Borsuk, Joanna Domańska, Dorota Lanton, Andrzej Chudy, Mikołaj Klimek, Andrzej Precigs, Krzysztof Zakrzewski. Reżyseria i udźwiękowienie Krzysztof Nawrot. Wersja polska G M C Studio.